W dniu dzisiejszym odbył się panel multimedialny Supraskie katakumby – historia i przyszłość. Panel odbył się w ramach Europejskich Dni Archeologii 2022. To taka impreza o zasięgu ogólnoeuropejskim. Organizowany był nasz panel przez klasztor w Supraślu, prawosławny monaster, ale także przez uczelnię, przez Politechnikę Białostocką, przez Uniwersytet Medyczny w Białymstoku, Uniwersytet w Białymstoku, Chrześcijańską Akademię Teologiczną w Warszawie, a także Akademię Supraską tutaj na miejscu. Honorowy patronat objął Narodowy Instytut Dziedzictwa oraz marszałek województwa podlaskiego dr Artur Kosicki. Panel miał duże znaczenie, dlatego że była taka prezentacja drobnych osiągnięć, jakie już udało się dokonać w ramach pracy międzyuczelnianego zespołu powołanego właśnie w celu ratowania i badania supraskich katakumb. Podczas panelu wysłuchaliśmy kilku prezentacji. Był to panel w pełni multimedialny, przeplatany śpiewem chóru parafii prawosławnej w Supraślu, a także naszych gości z Ukrainy. Podczas panelu usłyszeliśmy o tym, jak w tradycji prawosławnej oddaje się cześć osobom zmarłym, o tradycji też ekshumacji, o ławrze kijowsko-pieczerskiej, także z tradycją katakumb. Po części plenarnej odbyła się już część plenerowa, tutaj w katakumbach, gdzie odprawiliśmy nabożeństwo w intencji osób zmarłych. To też takie podkreślenie, że jest to nie tylko dziedzictwo kulturowe i naukowe, ale jest to przede wszystkim miejsce kultu religijnego, to jest też bardzo ważne. Po tym krótkim nabożeństwie, które upiększył swoim śpiewem nasz chór parafialny, już trwa zwiedzanie katakumb. Jest to bardzo ważne wydarzenie, dlatego że pokazujemy nasze efekty szerszemu gremium odbiorców, ale także jest to wydarzenie ważne, bo przez cały czas łączymy specjalistów różnych dziedzin, dlatego że przypomnijmy, że w badaniu katakumb biorą udział nie tylko duchowni, nie tylko archeolodzy, ale też specjaliści z wielu dziedzin.
Archeolodzy nie wiedzą, kiedy dokładnie zbudowano katakumby, nie wiedzą, czy te katakumby zbudowano za jednym zamachem w całości, czy były budowane w częściach, dlaczego przebudowano je pod koniec użytkowania, pod koniec XIX albo na początku XX wieku. Nie wiedzą też tak naprawdę nawet do końca, ile było nisz, ponieważ przebudowy spowodowały, że część nisz została zatarta.
Koncepcje, które wyszły z naszych rozważań, przede wszystkim się z wprowadzeniem elementów, które będą przenosiły obciążenia przekryć elementów konstrukcyjnych na zewnątrz obiektu. Planujemy również akcję naprawczą, konserwatorską wewnątrz obiektu. No i przede wszystkim poznanie tych reliktów, które jeszcze ostały się wokół tego obiektu w ziemi. Badania georadarowe, badania nieinwazyjne, a później przypuszczam również odkrywkowe.
Tematem mojego wystąpienia było, co możemy wyczytać z kości ludzkich. Będę mogła stwierdzić, ile szkieletów tutaj znajduje się w katakumbach. Będę określała wzrost osób, wiek, płeć na podstawie czaszek przede wszystkim, na podstawie zębów, na podstawie miednicy, jeżeli takie kości będą, bo nie wiemy, czy będą kompletne szkielety, czy też będą szczątki, czy będą wymieszane kości.
Jest to konstrukcja zagłębiona w gruncie, a więc bardzo niewiele wiemy na temat jej stanu technicznego, na temat jakości. W momencie, kiedy wykonamy już te badania, które pozwolą nam ocenić z gruba, robimy badania wizualne, robimy badania nieniszczące, wykorzystujemy szereg urządzeń ultradźwiękowych, elektromagnetycznych, urządzeń mechanicznych, które mierzą tak zwaną liczbę odbicia i w sposób szacunkowy pozwalają nam ocenić stan takiej konstrukcji, ale wszystkie badania nieniszczące muszą być potwierdzone w efekcie badań niszczących. Należy dokonać wykopów od zewnątrz po to, żeby zobaczyć, jaka jest struktura, jak to wygląda, w jakim stanie zachowało się to poprzez te kilkaset lat. Czy to jest jednorodny materiał, czy jest to materiał, który ulegał przebudowie na przestrzeni tych kilkuset lat. W tej chwili możemy powiedzieć, że zaprawa jest w stanie tak zwanej śmierci technicznej. Co to znaczy? Że zaprawa wapienno-piaskowa stała się zaprawą piaskową.